Generalnie jeżeli chodzi o te negatywne emocje w programie, to ja cały czas powtarzam, że jakby znaleźliśmy się w zupełnie innej sytuacji, znaleźliśmy się jakby w gronie osób, które wcześniej nie znaliśmy, byliśmy pozbawieni telefonów, kontaktu z bliskimi. Tak naprawdę mogliśmy liczyć tylko i wyłącznie na siebie, spędzaliśmy ze sobą 24 na dobę i te wszystkie emocje, które odczuwaliśmy w hotelu, zdecydowanie były bardziej pogłębione, bardziej intensywne. No i też dlatego udzielał nam się płacz i tego płaczu dość sporo niestety było w tej edycji, ale to po prostu jest kwestia tego, że byliśmy i nadal jesteśmy oczywiście bardzo tacy wrażliwi i empatyczni. Natomiast odnosząc się do sytuacji z Krzysztofem, z Krzysiem, generalnie ja nie oczekiwałam, że znajdę miłość w programie, natomiast oczekiwałam takiej fajnej relacji koleżeńskiej, relacji z osobą pozytywną, która będzie wprowadzała jakby fajną energię, taką pozytywną aurę. Natomiast w sytuacji, kiedy po prostu moja para cały czas wspomina były związek, no nie widziałam po prostu perspektywy na fajną, wesołą relację, tylko poczułam jakby, no Krzysiu mógłby być dla mnie takim troszkę wampirem energetycznym w programie.
Czy były takie momenty, że poczułaś się zdradzona?
Czy były momenty, kiedy poczułam się zdradzona? Na pewno. Przykro mi było, kiedy Marcin sparował się z Natalką, ale to było tak naprawdę takie pierwsze wrażenie. Natomiast później jakby zrozumiałam, że jakby ja i Marcin mieliśmy tylko i wyłącznie relację koleżeńską. Z Natalką Marcin zaczął budować coś większego, więc po prostu potem w to nie wchodziłam i zrozumiałam, jak wygląda cała sytuacja.
Czy myślisz, że dużo osób poszło do tego programu tylko po to, żeby kogoś poznać, niekoniecznie na miłość?
No na pewno każdy z nas tak naprawdę poszedł też do programu, żeby poniekąd otworzyć sobie drzwi do rozwoju na przykład kariery zawodowej i tak dalej. No to jest oczywista kwestia. Natomiast też każdy się nastawiał na to, żeby poznać fajnych ludzi i uważam, że w tej kwestii wszyscy jesteśmy zadowoleni, ponieważ po programie mamy naprawdę świetny kontakt, spotykamy się na seanse odcinków Hotelu Paradise i naprawdę no, między nami jest świetnie. Nie mogłam sobie wyobrazić i wymarzyć lepszej ekipy trzeciej edycji Hotelu Paradise.
W takim razie te związki, które się tam tworzą, jakie ty masz zdanie o nich? Czy faktycznie mają szansę zaistnieć i przetrwać później po programie?
Jeżeli chodzi o szansę na przetrwanie związków, które mogłyby, czy powstały, czy nie powstały po programie, to tak naprawdę jest kwestia indywidualna. Wiadomo, że jak wychodzimy z programu, pojawiają się czynniki, które mogą poniekąd zaszkodzić. To jest znajomi, rodzina, praca, obowiązki. Natomiast jeżeli dwojgu ludziom zależy na sobie, to myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, także... Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału przeambitni.pl. Zachęcam również do łapek w górę i do skomentowania wywiadu, który właśnie zobaczyliście.